Witajcie pasjonaci prostowników i akumulatorów. Dziś Facebook w nowej odsłonie graficznej, a temat dalej dotyczy Kulona 912, tym razem jego nastawy dla akumulatorów AGM. Jak poprzednio zajmowałem się akumulatorami wapniowymi, tak teraz nie mniej ważna grupa, akumulatory AGM. Na stronce pod podanym w treści adresem mamy taki fajny wykres prądowo-napięciowy w czasie, czyli zmiany napięcia, zmiany prądu w czasie, i spróbuję w miarę dokładnie przepisać te nastawy, które zaleca Darden, na nastawy, które można wybrać w Kulonie 912 w konfiguracji przez przeglądarkę. Co my tu mamy? Dalej akumulator 50 Ah, pierwsza faza ładowania prądem stałym 10 A do napięcia 14,9 V. Oczywiście wszystko to mówię dla temperatury 25 stopni. O korektach napięcia względem temperatury coś tam wspomniałem przy omawianiu nastaw dla akumulatorów wapniowych. Później zatrzymujemy się na tym napięciu 14,9 V do czasu, aż prąd ładowania tego akumulatora AGM spadnie tutaj do około pół ampera dla tego akumulatora według tego wykresu. Po tym czasie uruchamiamy takie dodatkowe ładowanie z podniesionym napięciem, ale też ograniczonym prądem do 2 A. Czas trwania tej fazy ładowania 2 godziny. I jak się to zakończy, przechodzimy w niekończące się w czasie, przynajmniej według wykresu, ładowanie podtrzymujące napięciem 13,6 V z ograniczeniem prądowym do 100 mA. Przystępujemy do konfiguracji. Znowu zakładka ładowanie. Siłą rzeczy trzeba to bardziej rozszerzone. 12 V 50 Ah, 14,9 V to jest to końcowe napięcie. Tutaj nie ma sensu ograniczać zbyt wcześnie tego prądu ładowania, więc dajemy prawie że do tego samego poziomu. Kulon tak to ogranicza o 1/10 mniej. Prąd 10 A. Kończymy ładowanie po spadku prądu do wartości pół ampera. Tu nam kulon dobrze podpowiada. I trzeba znowu wykorzystać ten tryb chronienia. Tym razem już dobrze kulon też podpowiada 13,6 V. Tam co prawda Darden napisał 100 mA, ale myślę, że zrobimy tak samo jak poprzednio dla wapniowych 150 i będzie wszystko w porządku. Jedynie pozostaje ten czas jeszcze ewentualnie do omówienia trybu zasadniczego. Dobra, wracamy do wykresu i czasu. Przy prądzie 10 A dla pojemności 50 Ah przez 4 godziny do akumulatora wchodzi 40 Ah.
Tak mniej więcej. No jakby nie patrzeć, daje to 80% ładunku całego akumulatora. Gdy mamy akumulator, który możemy ładować faktycznie prądem 0,2C, z grubsza możemy się posiłkować tym czasem, czyli to by było 4, w praktyce może być to około 5 godzin powiedzmy, plus dodatkowy czas na to ładowanie przy stałym napięciu, zbliżamy się do 10 godzin. 2 godziny do dodatkowego takiego powiedzmy wysycania, czyli tutaj kończymy po 12 godzinach i dopiero przechodzimy w ostateczny tryb. Jak widać z tego wykresu, czas tego wysycania pod podniesionym napięciem jest połową tego czasu. Jeśli będziemy ładować akumulator o większej pojemności i wtedy kulon nie zapewni nam prądu 0,2C, bo na przykład tu 12 A będzie zbyt małe, no to ten czas tu się nam troszkę wydłuży. Najlepiej byłoby tą potrzebną ilość ładunku jako 80% całości podzielić przez prąd, wyjdzie nam czas, on będzie trochę dłuższy, może 6, może 8 godzin na przykład i wtedy można sobie tutaj ten czas wysycania troszeczkę zwiększyć. Wracamy do nastaw. No i jesteśmy tutaj przy nastawach kulona. Tam program nam podpowiada 10 godzin, powinno się to zmieścić, ale myślę, że można tu spokojnie ze 2, a może nawet 4 godzinki dołożyć. No, załóżmy, o, 15 damy. Jeśli program się skończy wcześniej, program ten ładujący, nie ma problemu, będzie krócej. Jeśli się nie skończy, to pozwolimy do doładowania i spadku tego prądu na poziom 0,5 A. I teraz tak, tą zakładkę dodatkowego ładowania przy napięciu 15,6 V sugerowałbym wykorzystywać okazjonalnie, raz na jakiś czas, powiedzmy kilka razy w roku, czy tam 2 razy w roku, po głębszych, naprawdę głębszych rozładowaniach, czy to testowych, czy takich niespodziewanych, powiedzmy w cudzysłowie regenerujących. Sprawny akumulator nie mający trudności z ładowaniem nie potrzebuje tej funkcjonalności. No to dobra, skoro już decydujemy się na to dodatkowe ładowanie, włączamy go. 15,6 V w dwóch punktach ustawiamy wartość na tym samym poziomie. Z wykresu było 2 ampery, ustawiamy ograniczenie prądowe 2 ampery. Skoro tutaj mamy w dwóch punktach to samo napięcie, czas impulsów nie ma znaczenia, a tu ustawiamy czas trwania w godzinach, czyli 2. Oczywiście jeśli to ładowanie wstępne maksymalnym prądem trwałoby znacząco dłużej, to można proporcjonalnie sobie ten czas tutaj wydłużyć do powiedzmy 3 godzin. No i w taki oto sposób mamy według zasad, według sugestii Dardena 14,9 V, 10 amperów dla 50 amperogodzinnego akumulatora. Kończymy przy spadku prądu do pół ampera. Ja mu tutaj dodałem tych godzin do 15, żeby się wyrobił na pewno w tym czasie, żeby niepotrzebnie nie zabierać mu możliwości doładowania się. Okresowo w uzasadnionych przypadkach dodajemy funkcjonalność dodatkowego doładowania 15,6 V z prądem 2 ampery przez 2 godziny. Oczywiście ten prąd to jest tylko ograniczenie. Jeśli tamten poprzedni tryb przejdzie pomyślnie, Wartość tego prądu tu będzie naprawdę mniejsza i nic się nie wydarzy. Tryb chronienia wykorzystany jest tutaj do ładowania buforowego 13,6 V z ograniczeniem, już takim końcowym ograniczeniem prądu na 0,15 A. Gdy przypadkiem gdzieś tam w długim czasie akumulator dostał jakieś zwarcia celi, coś w tym stylu, nie ma obaw, że ten mały prąd wytworzy jakieś problemy. W taki oto sposób praktycznie każdy sprawny akumulator AGM całkiem fajnie się naładuje. Jedynie co sugerowałbym, żeby ten tryb podziałał sobie trochę, parę godzin, jak się nikomu nie śpieszy, to nawet kilka dni. I efekty zazwyczaj są bardzo fajne. To na razie.